Gość Radia Vanessa.
Martyna Nowicka-Wilka. Dziś naszym gościem jest Marek Langer, były pracownik, a także przewodniczący Związków RAFAKO. Jest dziś naszym gościem. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
Wiele lat był pan związany z RAFAKO, można powiedzieć, że przez całe życie zawodowe. Walczył pan o RAFAKO do samego końca. Można to było wielokrotnie usłyszeć na antenie Radia Vanessa. Czy jest pan usatysfakcjonowany wizytą premiera Donalda Tuska?
Oczywiście, że tak. No, na to czekaliśmy tak naprawdę, tak, że w końcu zadzieje się coś dobrego dla no już byłego zakładu RAFAKO, tak, ale zakładu niezmiernie ważnego, tak, z tradycjami, zasłużonego też dla kraju. Także myślę, że to, co wydarzyło się w ubiegły wtorek, 14 października, to naprawdę jest ogromnie dobry dzień dla Raciborza.
Cały Racibórz czekał na takie informacje, bo od czerwca coś się działo, coś było mówione. Traciliśmy wszyscy nadzieję, a tu nagle tak pozytywna informacja.
Dokładnie tak. Wie pani, ja co prawda optymizmu nigdy nie traciłem. <laughs> Zawsze wierzyłem w to, że będzie dobrze.
Tak.
Na szczęście wyszło dobrze i mam nadzieję, że to wkrótce już też się troszeczkę bardziej zmaterializuje, tak? Bo dzisiaj jednak mimo wszystko też wiemy, że mamy te zapowiedzi, które są, ale proszę państwa, no, to są zapowiedzi z ust premiera, który przyjechał na miejsce też, żeby to powiedzieć. To naprawdę już tutaj nie ma już być co bardzo sceptycznym. To po prostu się będzie działo i możemy być z tego bardzo szczęśliwi, że tak właśnie będzie.
Został także podpisany list intencyjny pomiędzy Agencją Rozwoju Przemysłu, Polską Grupą Zbrojeniową, spółką REFKA oraz firmą Jelcz. To jest pewne zabezpieczenie.
Oczywiście, tak jak też premier na to wskazał, tak, że tutaj już nie będzie jakichś kaprysów właścicieli, co oni tam sobie postanowią. Tutaj jeżeli zakład RAFAKO przejdzie pod skrzydła Polskiej Grupy Zbrojeniowej, to tak naprawdę to jest przyszłość tego zakładu, tak? Ja też kiedyś tam wspominałem, że 28 lutego zakończyliśmy wspaniałą historię RAFAKO, tak? Ta historia, naprawdę, ta karta już jest zamknięta i bardzo żałuję też jednocześnie tego, że tak właśnie się wydarzyło, że nie udało się tutaj uniknąć tej upadłości, tak? Ale trudno, to już się stało po prostu. Tutaj już nie ma powrotu. Natomiast dzisiaj otwiera się nowa karta.
I jest czas na nowe.
Jest czas na nowe i myślę, że mało tego, że jest czas na nowe, to jest też czas na to, żeby to miejsce, bo dzisiaj już tak naprawdę, tak jak to premier mówi, mówimy o tym miejscu, tak? Ale mówimy o tym miejscu, że to miejsce, że tutaj ten zakład RFK może tak samo być kiedyś właśnie, tak samo sławny jak RAFAKO.
To miejsce potrzebuje 18 miesięcy na rozwój, ale pracownicy RAFAKO już dołączyli do tej grupy pracowników.
Dokładnie jest tak, jak pani mówi. Też mnie to niezmiernie cieszy, bo też kiedy już powstała spółka RFK, kiedy tutaj pojawił się zarząd na terenie RAFAKO, bardzo apelowałem też o to, żeby na miarę możliwości oczywiście, tak, bo wiemy, to jest nowy podmiot i on też ma swoją drogę, którą chce kroczyć. Ale też prosiłem o to, żeby w miarę możliwości wziąć pod uwagę tutaj pracowników RAFAKO, którzy dzielnie walczyli o ten zakład. Nawet kiedy ich zwolniono, zostawiali oświadczenia, prawda, żeby w razie czego zgłosić się do nich, żeby zadzwonić, bo może będą chcieli tutaj przyjść i pomóc w odbudowie, jeżeli będą potrzebni. I to się też dzieje. To się też dzieje. Niezmiernie jestem rad z tego powodu, ponieważ pracownicy, którzy otrzymali właśnie tego typu telefony, tego typu zaproszenia, oni odpowiedzieli pozytywnie. Dzisiaj mamy około 40 osób, które już pracują z byłego RAFAKO w RFK, a już bardzo wkrótce będą też kolejne osoby. Naprawdę, tylko się cieszyć.
Czy pan do tych kolejnych osób też będzie należał? Dostał pan już propozycję i ofertę?
Jeszcze nie, ale mam ogromną nadzieję, że też zostanę wzięty pod uwagę, ponieważ niezmiernie ja też chcę pomóc odbudowie.
To apelujemy o to.
Jeżeli tylko ktoś zobaczy, że ja też tam mogę się na coś przydać, że mogę być potrzebny, na pewno odpowiem pozytywnie.
Z takim doświadczeniem myślę, że nie będzie problemu. Produkcja części do Jelcza. Spodziewał się pan tego typu produkcji tam?
Powiem uczciwie, że nie. Ponieważ tutaj wcześniej były zapowiedzi, że ten wehikuł specjalnego przeznaczenia, jak tam się kiedyś tak pięknie to nazywało, że ma coś takiego właśnie na terenie RAFAKO postać. On miał w pierwotnej wersji, tam było wrzucone hasło, że będzie zajmował się energetyką i zbrojeniówką, tak? Nie mówiąc o tym jeszcze, tak, jeszcze nie mówiąc o tym, co to będzie dokładnie, tak?
Takie dwa w jednym.
Ja też mówiłem wtedy, że może to właśnie taką drogą ewolucji przejdziemy gdzieś tam tak z tej energetyki do zbrojeniówki i tak dalej. No dzisiaj widzimy, że to jest już stricte zbrojeniówka, tak? Już nie ma też, wcześniej jeszcze było o sektorze kolejowym coś wspominane, ale widzimy już to, co dzisiaj się zadziało, też ten list intencyjny, on pokazuje jedno, tak? Idziemy w kierunku Jelcza, ale też chcę powiedzieć, że to nie jest tak wcale tak źle dla wszystkich tych,
Mhm. No właśnie, to chyba dobra informacja, bo Jelcz to marka, która jest znana.
którzy gdzieś tak, znana marka, jednocześnie ogromnie potrzebna tutaj w polskim uzbrojeniu. Więc to daje szansę naprawdę na stabilizację na długie lata. To jest jedno, ale dwa, tutaj dużo rafakowców może znaleźć zatrudnienie, ponieważ same elementy konstrukcyjne, te podwozia, pomosty, o których tam była mowa, o których też mówił pan premier, to jest coś, co rafakowcom nie jest obce, prawda, jeżeli chodzi o produkcję, ponieważ kiedyś, kiedy produkowaliśmy wiele takich elementów konstrukcyjnych, dzisiaj jak tak patrzę, bo też tutaj odwiedzam halę, gdzie produkuje się już elementy, Widzę, że to jest coś bardzo podobnego, gdzie rafakowcy na pewno się odnajdą bez problemu.
Czyli nie będzie problemu z przekształceniem się.
Na pewno nie, wie pani, jeżeli tam kiedyś tam też się mówi o tym, że tutaj mają być montowane już gotowe, można powiedzieć, samochody, tak? No to tutaj pewnie trzeba będzie nabyć tych kompetencji, ale to, wie pani, wszystko jest dla ludzi. Ja myślę, że rafakowcy też bardzo chętnie pójdą się szkolić i po to, żeby mogli to właśnie produkować.
Prezes Polskiej Grupy Zbrojeniowej Adam Leszkiewicz podkreśla, że to dobry czas dla zbrojeniówki i dodaje, że gdy pojawiły się te problemy aktywów RAFAKO, sam wystąpił z inicjatywą wykorzystania zakładu, no bo jest on genialny właśnie na taką produkcję.
No i to jest to, co my właśnie jako pracownicy RAFAKO podkreślaliśmy ciągle, tak? Żeby skorzystać z tego potencjału, z potencjału ludzi przede wszystkim, ale też potencjału miejsca, tak? Tego technicznego potencjału. To, co wszystko w RAFAKO się znajduje. Ja tutaj muszę też wspomnieć o tych wszystkich ludziach, którzy pomogli to też nagłośnić, również państwo jako media, tak? Bardzo za to dziękuję, ale też pani poseł, pan prezydent, pan starosta, w ogóle tutaj jeszcze nawet Rada Dialogu Społecznego się włączyła tutaj naprawdę, no i oczywiście pan premier, który też to podkreślił, prawda, że ta determinacja ludzi, ona też była paliwem dla Ministerstwa Aktywów Państwowych, dla Agencji Rozwoju Przemysłu po to, żeby coś zrobić, tak? Na szczęście takie podmioty jak właśnie Agencja Rozwoju Przemysłu i tutaj Polimex Mostostal i Towarzystwo Finansowe Silesia, te podmioty zauważyły właśnie ten potencjał, że tutaj da się coś zrobić, że warto tutaj skorzystać z tego potencjału, który w RAFAKO jest. No i bardzo fajnie, bo proszę państwa, no Racibórz naprawdę tutaj może tylko na tym zyskać.
Czyli gospodarka w Raciborzu ma szansę odżyć i na to wszyscy tak naprawdę liczymy.
No zdecydowanie, zdecydowanie. Przede wszystkim to, co kiedyś też tutaj chyba bodajże u pani w studiu mówiłem, że musimy zawsze mieć z tyłu głowy, że to jest efekt domina, prawda? Kiedy sypie się, mówiąc kolokwialnie, taki zakład jak RAFAKO, to on też ciągnie za sobą i inne podmioty, tak? Które współpracowały z RAFAKO, ale też ma to wpływ w ogóle na miasto, tak? Na kwestię usług, handlu, prawda? No to nie czarujmy się, no to wszystko wtedy to czuję, że coś dzieje się złego. Teraz dzieje się dobrze i też to, mam nadzieję, miasto poczuje.
Są tak dobre informacje, że do tych przykrych nie chce się wracać, ale muszę poruszyć ten temat. Co z zaległościami waszych wypłat? Otrzymaliście już w pełni po dawnym RAFAKO?
No jeszcze nie, jeszcze czekamy na wynagrodzenia za styczeń i luty, ale też ja chcę tutaj podkreślić, że tutaj syndyk masy upadłości, pan mecenas Zymek, naprawdę od samego początku bardzo uczciwie podszedł do tego tematu.
Komunikował od razu, że po prostu będzie póki co z tym problem, bo na dzisiaj nie ma na tyle masy upadłości, prawda, żeby można było tutaj uregulować te wszystkie zaległości wobec pracowników. Niemniej, tak jak to zawsze też powtarzał, że chce się rozliczyć z pracownikami na 100%, ale żeby to móc zrobić, to musi najpierw zdobyć tutaj pieniądze z majątku RAFAKO. Pojawiła się szansa, prawda? Słyszymy dzisiaj o tym, że PGZ jest zainteresowany bardzo mocno zakupem tutaj majątku RAFAKO. Syndyk będzie na pewno organizował przetarg, gdzie PGZ na pewno będzie grał pierwsze skrzypce i to jest właśnie szansa na to, żeby syndyk mógł zdobyć środki i żeby mógł wtedy rozliczyć się z pracownikami. Mam nadzieję, że to nastąpi jak najszybciej.
A syndyk bardzo tego chce, bo mówi, że pracownicy są najważniejsi i to rozliczenie z nimi jest najważniejsze i za każdym razem to podkreśla.
Dokładnie tak. Dokładnie tak, naprawdę. Ogromny szacunek dla pana mecenasa. Zawsze to powtarzał, że ludzie u niego są na pierwszym miejscu i ja potwierdzam, że tak naprawdę jest. Z wszystkich spotkań, doświadczeń, które tutaj mam z tego kontaktu, naprawdę potwierdzam.
Panie Marku, to przyszedł teraz czas na to, żeby trzymać kciuki, żeby wszystko dobrze się skończyło, bo wszystko wskazuje na to, że tak będzie i chyba jest z czego się cieszyć.
I ja bym wyrzucił słowo chyba i tak będzie.
To trzymamy za to kciuki. A naszym gościem był Marek Langer, były pracownik RAFAKO. Dziękuję bardzo za to spotkanie.
Dziękuję.